Jeśli masz już finansowy spadochron, pokonałeś lęk przed inwestowaniem, poznałeś zasady inwestycyjnego BHP i zrobiłeś pierwsze kroki w budowaniu swojego planu systematycznego oszczędzania, to czas wybrać fundusze inwestycyjne, w które będziesz lokował niewielką część swoich długoterminowych oszczędności. Ten etap przypomina nieco przygotowania do długiego lotu. Na początek oczywiście szkolenie w profesjonalnym symulatorze. No i tak to, moi mili, wygląda. Mnóstwo ekranów, przycisków, jakiś joystick. No, świat funduszy inwestycyjnych na pierwszy rzut oka jest podobnie skomplikowany. Mamy fundusze bezpieczne, czyli takie, które lokują pieniądze klientów w obligacje rządowe i na tak zwanym rynku pieniężnym, oraz fundusze z dreszczykiem, czyli takie, które inwestują w akcje, surowce, nieruchomości albo obligacje emitowane przez firmy. Są też fundusze zrównoważone i stabilne, czyli takie, które mają część pieniędzy zainwestowanych w sposób bezpieczny, a część w sposób nieco bardziej ryzykowny. Jak widzisz, jest w czym wybierać. Wkładając pieniądze do funduszu akcji, tak naprawdę stajesz się współwłaścicielem kawałków wielu przedsiębiorstw, banków, firm farmaceutycznych, sieci handlowych, elektrowni. W krótkim terminie ich wartość rynkowa może się bardzo mocno wahać, ale w długim terminie, jeśli firmy są dobrze zarządzane, generują coraz większe zyski, no, jednocześnie powinna rosnąć ich wartość rynkowa, a wraz z nią wartość Twojego funduszu akcji. Dokąd polecieć, gdy cały świat stoi przed Tobą otworem? W co ulokować tę część pieniędzy, którą przeznaczyłeś na inwestycje funduszowe? Czy wybrać fundusz, który lokuje wyłącznie w Polsce, czy też taki, który inwestuje w firmy amerykańskie, europejskie lub azjatyckie? A może postawić na fundusz inwestycyjny, który lokuje w firmy z określonej branży, na przykład biotechnologię, farmację czy przemysł samochodowy? Najprostsza strategia dla początkujących to włożyć część pieniędzy w jeden lub dwa fundusze inwestujące w polskie firmy i pozostałą część w jeden lub dwa fundusze inwestujące w największe globalne koncerny. No, to ja lecę.
To już ostatnie minuty przed startem, a więc wybór konkretnego funduszu spośród kilku bardzo do siebie podobnych. Jak ja to robię? Przede wszystkim porównuję wyniki, ale nie tylko wyniki z ostatniego roku. Nie wybieram przeważnie funduszu, który okazał się gwiazdą ostatniego sezonu. Raczej wolę taki, który w ciągu ostatnich 5 lat stale był w górnej części tabeli. No, sprawdzam też, czy mój fundusz daje jakieś znaczące zniżki za systematyczne lokowanie w nim niewielkich kwot. No i staram się zbyt długo nie lecieć na autopilocie. A więc jeśli jakiś fundusz raz i drugi mnie zawiedzie, po prostu zmieniam parametry lotu.